Siema, chcieliśmy Wam przedstawić nasz sposób na wiosenne liny, długo wyczekiwany. Nie mogliśmy się jakoś zebrać, żeby nagrać ten filmik, ale dzisiaj się w końcu uda, mam nadzieję. E, Jesteśmy na łowisku, które jest no, oblegane przez bardzo dużą ilość wędkarzy. Jest bardzo duża presja, e, ale na szczęście ryb też jest dużo. E, Szczególnie są to liny, które właśnie dzisiaj chcemy Wam pokazać. Nasz sposób na nie to na tym akurat łowisku to metoda gruntowa. Jest wczesna wiosna, bo jest koniec marca, w zasadzie ostat-, przedostatni dzień marca. No i zaraz Wam pokażemy, co udało nam się dzisiaj złowić, ale przedtem parę słów o naszej technice, o tym, co stosujemy, o zanęcie. No może przejdźmy właśnie do zanęty. Dzisiaj kluczem do sukcesu okazała się być zanęta z e, firmy, firmy Venire, główna, główna bazowa to była zanęta firmy, firmy Venire Leszcz, seria Efekt, to była baza. Do tego była dodana zanęta zielona o zielonym zabarwieniu firmy Anpio. Nie była to jednak ta zanęta, którą łowimy liny latem. Była to zanęta drobna, w czerwonej paczce. Nawet nie pamiętam serii, ale to jest mało ważne.
Chodziło o to, żeby, żeby zanęta była sypka, ponieważ tutaj mamy dwie techniki, łowimy na koszyczek, ale także na metodę. Także zanęta musi być raczej sypka, żeby w tym koszyku tam się nie, nie, nie uklejała.
I w zanęcie do, do zanęt, zanęta to była właśnie ta, ta Venire, do tego było trochę Anpio zielonej, potem był dodatek piernikowy, atraktor piernikowy firmy Venire. Bardzo ładnie pachnie, na liny sprawdza nam się już od, od zeszłego roku na tej wodzie. Do zanęty oczywiście była dodana standardowo pinka, jak to zwykle bywa, do koszyczka. I takim urozmaiceniem, ubogaceniem mieszanki było dodanie Jokersa, bo został mi Jokers jeszcze po wiosennych płociach. Zamroziłem go sobie w bardzo dobrej kondycji, rozmroziłem wczoraj wieczorem i na dzisiaj miałem już sporo, sporo ładnego towaru. Myślę, że to okazało się dzisiaj kluczem do sukcesu. E, takie, takie ubogacenie Jokersem. Pokażę, jak wygląda. Wygląda niepozornie, ale naprawdę ochotki było całkiem, całkiem pokaźna ilość. E, ja łowiłem na, na koszyczki, oba zestawy miałem na, z koszyczkami, przypony, przypony z rana, jak jeszcze byłem, byłem tutaj, jak jeszcze było ciemno, miałem pierwsze brania, miałem krótkie przypony. Coś mi się nie chciały te ryby wcinać, miałem cztery chyba zmarnowane brania, jedną spiętą rybę, postanowiłem zmienić przypony. Zmieniłem przypony, wrzuciłem, wrzuciłem zestaw do wody od razu, po jakichś dziesięciu minutach zameldowała, zameldowała mi się pierwsza ryba.
Zmieniłem zestaw na drugiej wędce i tak udawało mi się sukcesywnie je od, odławiać. Myślę, że te przypony, długość na piętnaście centymetrów była trochę za krótka, zmieniłem do dwudziestu do dwudziestu pięciu. Okazało się to strzałem w dziesiątkę. Po prostu ryby miały więcej czasu na to, żeby, żeby no, poczuć, może inaczej. Ryby tak szybko nie czuły obciążenia, nie czuły tego oporu. Jak miały dłuższy przypon, to zanim poczuły ten opór koszyczka, opór wędki, to miały trochę więcej czasu. Może minimalnie, ale jednak dawało to rezultaty. Potem już nie miałem żadnych nietrafionych brań i spiętych ryb. Zestawy standardowo na plecio, na, na rurce antysplątaniowej, koszyczek zawieszony, bez tam żadnych udziwnień, właśnie przypon dwadzieścia pięć centymetrów, haczyk szóstka, nie ma to dużego znaczenia. Przypon, żyłka na przyponie osiemnastka, też mogła być cieńsza, ale akurat założyłem sobie osiemnastkę. Trochę zaczepów było, także też nie można było sobie pozwolić na jakiś bardzo lekki, bardzo finezyjny zestaw. No i naj, najmniejszy lin to było około trzydziestu sześciu do trzydziestu ośmiu centymetrów, największy czterdzieści dziewięć centymetrów. Już taka dosyć pokaźna sztuka. Zobaczycie go niedługo. Kurde, po co ten drugi lewy?
Ale kawałek fajnej rybki widziałem, jak się prze przewalił.
Z tego zaczepu go urwałem. Kurde, nie wiem, czy go ciągnę. Nie, to nie.
Idzie pod krzaki od razu. Tu go, tu go, tu go. Zahaczył się? Jaki cwaniak.
Jeszcze te.
Mały, ale
Nie wejdzie teraz.
z rozpędu dawaj.
Z rozpędu to bym zostawił zęby na sobie.
Zakotwiczyłbyś się.
Taki sam jak te trzy. Zostały.
Pokaż go.
Wszystkie za dolną wargę. Nie wiem, czy to wina tego, że tak wędki mam ustawione, czy...
Też samczyk. Czwarty. Ojejku.
Nie ucz ich latać. Już od początku sezonu.
Dobra, nie ma go co męczyć. No trochę lepszy, wiesz?
Tak się trzyma? Pewnie znowu wszedł w ten zaczep co tamten. Ciągniesz go?
Coś tam ciągnie, no. One tylko, tylko takie waleczki są, one strasznie takie wiesz.
Ale jak wchodzą, od razu wie, gdzie wejść, no nie? W te...
No, taki sam jak wszystkie. Gdzie on to jest? O kurde, podbierak.
Czekaj.
No poczekaj, ja go sobie ręką wezmę.
Weźmiesz go ręką?
Staram się. Myślałem, że naprawdę będzie większy, a tu zobacz, no mniejszy od poprzedniego. Ale znowu samiec.
Idzie ci tam w krzaki.
Nie. Tak pójdzie po nim, bo już mam za krótką wędkę, nie odciągnę go.
Nie, dawaj go, dawaj go jeszcze tam w tamtą.
Już coś wszedł. No nie, dobra.
Ale teraz wejdzie. Zobacz. Jak jest skubany. Musisz mu odpuścić.
Trzeba będzie do wody wejść.
Zobacz, nie chcę odpuścić.
Kurde. To krótka wędka. Są nieduże, ale silne. Jest. Oj, chyba większy. Oj, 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 oj.
Wszedł drugi?
No, chyba już jest trochę lepszy.
To wygląda ten.
No ale ja, ja nie mogę go tak ciągnąć, bo on jest, nie jest mały. To wiesz.
O kurde, zobacz, wyjął cały ten.
Nie mogę go tak szarpnąć, bo on, zobacz, normalnie on...
No widzę, wy, wychodzi z całym korzeniem, skubaniec.
On, nie.
Ale zobacz, co on tam robi. Ty, on się oplótł.
On, on nie, on tak chodzi po prostu sobie. Kurde no. Teraz to w las. Nawet nie mogę go odciągnąć, bo on jest, on jest spory, no. A teraz mógł się tak zawalić, że... Ja nie wejdę tam, jest za głęboko. Czekaj, z drugiej strony spróbuję może.
Ale to z drugiej strony to ci znowu będzie uciekał w tamtą stronę.
No to nie jest, nie jest już mały. Kurwa, no.
Tak strzel mu delikatnie.
Dobra, zaczekam. O, idzie.
Ale wypuść go dalej, wypuść go dalej. Wypuść go całkiem dalej, tak na, na sztywnym ten, żeby on wypłynął dalej. No chyba sam wszedł zaczep, bo zaraz widzisz jak tam ten.
No.
Spróbuj go teraz. Tam wlazł, zobacz.
Kurde, on się tak kręcił w tym krzaku, że mu wiesz.
Owinął się na krzaku dosłownie.
O, i co za... Nie masz wodarów ze sobą? O, kurwa, słabo. Czekaj, bo idzie. Idzie, idzie, idzie.
Wypuść, wypuść mu, wypuść mu.
Puszczę.
Idzie?
Słabo.
Teraz weź go delikatnie szarpnij, niech on się obudzi.
On się chyba też zaplątał, powiem ci. Co tu masz, żyłkę czy plecionkę?
Żyła. No.
Dobra, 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 no, no, dobrze idzie, dobrze.
Myślę, że taki czterdzieści pięć.
Połóż go na wierzchu. Skręć trochę ten kołowrotek.
Wiem, wiem.
Taki jak mój może chyba ostatnio.
No i chyba trochę większy. Muszę zmieścić do podbieraka.
Ty masz miniaturowy podbierak.
No ja się zbieram, żeby go wymienić. Nie mogę. Zasałem się, kurde. Teraz sobie go ręką wezmę.
Jak dojdziesz.
Jak go złapię. No dobra.
Nie no, ten już jest spoko.
Jest pięćdziesiąt pewnie.
Pokaż go.
Miał prawo wejść w te krzaki.
No, to, to nie.
No ładnie, czekaj.
Jest?
Mniejszy.
Idzie pod powierzchnią, bo go wyrwałeś od razu do wierzchu.
Nie no. To już taki jak tam. Mi się wydaje. Tego podbieraka zmienimy. No jest malutki, najmniejszy chyba dzisiaj.
Znowu samiec. O, skubany. Od razu w gardło. Pierwszy raz coś, mam coś takiego z liny. Szczerze mówiąc.
Łowiłem na, na metodę zanęta piernikowa z Venire. Była domieszana trochę, trochę z zanętą z firmy Antio, tak żeby po prostu ten zapach przeszedł. No i metoda. Na krótkim, krótkim przyponikiem, jak łowiłem, akurat no pogoda była inna, jakoś te ryby inaczej wtedy żerowały. Przypon około dziesięć centymetrów, do tego cztery białe robaczki, to już był taki maks i, i to było takim, takim kluczem wtedy. No łowisko, ogólnie wtedy łowisko charakteryzuje się tym, że, że ciężko się wstrzelić danego dnia na, na dany typ po prostu ryby, po prostu trzeba siedzieć cały dzień po prostu i próbować dłuższy, krótszy przypon. Na przykład na czerwonego robaka można tu siedzieć i dwa dni, prawdopodobnie nic by nie, nie złapał. Jest to tak, no taka specyfika tego łowiska.
Tak, głównie biały robak i pinka to jest.
Głównie biały robak i pinka, no właśnie tak. No i co możemy powiedzieć? Możemy powiedzieć, że to jest rzeczka. No jest to rzeczka, która wpada do zalewu. Uciąg zerowy praktycznie, bo już jest przed samym wejściem do zalewu. Miejsce jest takie, że, że po prostu latem jest tu dywan, nie da się już tu łowić. Także miejsce jest tego typu, że, że te liny prawdopodobnie teraz wchodzą w resztki martwych roślin i tam pewnie jakichś żyjących, które w nich zostały z zimy. Także w takich, w takich właśnie miejscach warto szukać lina teraz wiosną.
Jest to płytkie łowisko, tutaj jest głębokość to jest około, no dwa metry to jest już maksymalnie, trochę, trochę głębiej jest dalej pod drugim brzegiem, gdzie płynie rynna główna.
Ale podejrzewam, że nie ma dwóch metrów, bo grążele zarastają, a grążele już na dwóch metrach raczej nie rosną.
Jest tak koło, pół, koło półtora metra tak na tym, na tym tutaj, gdzie my łowimy. Tam w rynnie jest tak podobno do, do trzech, do trzech metrów, ale w rynnie raczej, raczej łowi się rzadko. My łowimy tak na, tak na wyjściu z rynny w połowie, w połowie,
To jest na, na wzniesieniu, na wzniesieniu z rynny po prostu, gdzie, gdzie one po prostu wychodzą z tej rynny, tak jakby na to wzniesienie, na tą podwodną górkę. Takie chyba no tutaj najlepsze, najlepsze miejsce, gdy, gdy, gdy wycelujemy, to wtedy tam jest taki pewniak, po prostu bliżej brzegu jeszcze tak, no nie pokazują się, niby chodzi dziwne, bo powinny szukać e, cieplejszej wody i cieplejszych miejsc.
ale tu jest Raczej jest tak jedno, jed, jedna głębokość po całej tej długości. Do połowy to jest raczej tak do półtora metra i nie ma tutaj mocnych spadków. Oczywiście potem do rynny trochę spada, ale do rynny tutaj z tego brzegu jest ciężko dorzucić.
Nie ma spadków, ale jest masa zaczepów. Po prostu ja już dzisiaj dwa zestawy z metodą zostawiłem w wodzie.
Tak.
Także, a poza tym też łowię, od, łowię na bardzo delikatnych przyponach jak na mnie, bo, bo przypony na dwa dwadzieścia kilograma, yy, haczyki szesnasteczki, także chyba nigdy w życiu aż tak delikatnie nie łowiłem liną, taka moja, moja pionierska zasiadka z tego typu zestawem. Ale wędeczki miękkie, yy, fajnie rybka się prowadzi, czuć ją fajnie na kiju, yy, można się pobawić.
Tak, wiosną właśnie lina szukamy w takich ani płytkich, ani w głębokich miejscach. Najlepiej szukać go w takich e, osłone-, nasłonecznionych zatoczkach lub też tak jak tutaj. No tutaj są, jest odkry, odkryta powierzchnia.
No w miejscach, w miejscach, gdzie on na pewno w lato, w lato jest na pewno, bo to yy, w tym miejscu potem w lato jest dywan roślinności, na pewno jest tu go multum po prostu, ale po prostu no, w lato nie da się tego, nie da się go tu łowić, ewentualnie z łódki lub jakoś, jeżeli ktoś tam jakoś się dostanie dziwnym trafem, nie wiem, może tyczką, ale to też, też wątpię, żeby tutaj udało się tak, tak z nimi powalczyć.
Jeżeli e, wiosną jest tak, że zazwyczaj ciepło robi się około południa. Jeżeli słońce wyjdzie, to jest bardzo duży plus, bo akurat przed świętami Wielkiej Nocy, czyli niedawno, w tamtym tygodniu i dwa tygodnie temu, kiedy one tutaj zaczynały brać, właściwie zaczęły jakoś koło, koło trzech tygodni temu prawdopodobnie tutaj brać, ale właśnie w tym okresie przedświątecznym, kiedy jeszcze nie było ciepło, e, ciepło robiło się tak około południa, one wychodziły na żer właśnie, właśnie wtedy, kiedy zaczynało robić się ciepło, kiedy wychodziło słońce. Wcześniej rano w ogóle nie było mowy, żeby złowić tutaj cokolwiek. E,
Tak, o dziwo one brały, brały już dosłownie potem przed wieczorem, yy, gdy słońce zaczy-, zaczynało tak schodzić ze drzewka, po prostu wtedy był taki moment, gdy one, one po prostu ruszały i można było widzieć, że po prostu na co drugim stanowisku ktoś tam holuje tą rybę. Po prostu jak brały, to brały u wszystkich, a jak nie brały, to była cisza.
tak, a dzisiaj zupełnie inna, inna, inna sytuacja, ponieważ od rana, dzisiaj w nocy było około czterech stopni. E, jak przyjechałem, tak jeszcze nawet nie było, nie było jasno, a już pierwsze brania mi się zaczęły. E, myślę, że będziemy, myślę, że powiedzieliśmy już wystarczająco dużo, pogoda nam się trochę psuje, będziemy się zaraz zwijać. Jeżeli macie jakieś, jakieś do nas pytania, śmiało piszcie w komentarzach, na pewno postaramy się na nie odpowiedzieć. E, pogoda jest naprawdę słaba.
O!
Pokażemy wam jeszcze, co udało nam się złowić i lecimy do domu. Ale skaczą słońce.
Pogoda dosłownie w ciągu pięciu minut, sto osiemdziesiąt stopni zwrot. Porażka.
Czekamy jednak na te cieplejsze wiosenne dni.
Ale liny są bardzo, bardzo żywe, mimo tego, że woda jest jeszcze bardzo zimna, znaczy bardzo, to jest, jest dosyć zimna. To liny już naprawdę są waleczne i nawet te małe, znaczy małe, te średnie, takie czterdziestaki już dają nieźle w kość.
Dzisiejsza największa. Bartek znowu uczy latem.
W bardzo dobrej kondycji są, bardzo dobrej.
No to tego znowu pewno.
Nie no, połóż, połóż go tak jak tamte. Kurde. Ale lipa. Jeszcze szybkie zdjęcie na pamiątkę. Jeszcze potem miło się wspomina.
Dobra, rób, nie ustawiaj.
I wszystkie wracają do wody.
Takim akcentem kończymy dzisiaj.
Może czekaj, przestawimy.
Że mniej więcej taka, taka wielkość prosiaczków dzisiaj. Jeszcze troszkę chude, ale mam nadzieję, że o, smoko. Już niedługo się
I wypuszczamy. Do czerwonego oczka. Dobra. Rybki wracają do wody.
Czekaj, wstaw kamerę.
Gdzie? A.
Ale jak się zrobiło zimno, co? Dosłownie, kurde, trzy minuty.
Tak. Trochę tutaj mącą wodę.
Dużo błota tu jest. A jak strzelił.
No. Nie wiem, na ile to się uda.
Nie będzie widać.
Ale dosyć mocno mącą wodę, także może być ciężko.